Dobry wieczór. Dzień dobiega końca i to jest idealny moment, aby zastanowić się nad wszystkim, co się wydarzyło. Czasami pośpiech i troski sprawiają, że zapominamy, iż Bóg był z nami w każdym szczególe, podtrzymując nas i prowadząc, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Teraz, gdy zwalniamy i przygotowujemy się do odpoczynku, warto sobie przypomnieć, że nie dotarłeś tu sam. Bóg zawsze się o ciebie troszczył i nadal będzie się troszczył. Jego obecność jest stała, a Jego miłość niezachwiana, nawet w chwilach, gdy czujemy się zmęczeni i niepewni. Kiedy Mojżesz i lud Izraela przeszli przez Morze Czerwone, wędrowali przez pustynię przez 3 dni bez znalezienia wody. Wyobraź sobie desperację, niepewność, poczucie, że może nie będzie już wyjścia. A jednak Bóg miał plan. Już przygotował drogę i dokładnie wiedział, kiedy i jak dostarczyć swojemu ludowi to, czego potrzebował. Ta historia uczy nas, że nawet po wielkim wybawieniu podróż może przynieść wyzwania. Ale Bóg nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. To właśnie w tych chwilach niepewności nasza wiara zostaje wzmocniona i ukształtowana. Ile razy martwimy się nadmiernie o przyszłość? Ile nocy spędziliśmy bez snu, próbując znaleźć rozwiązania problemów, które wydają się nie mieć odpowiedzi. Tak jak Bóg troszczył się o ludzi na pustyni, tak samo troszczy się o ciebie. Być może dziś mierzy się z niepewnością, wątpliwościami lub lękami, ale On wciąż jest obecny, prowadząc każdy twój krok. Prawdziwy odpoczynek przychodzi, gdy oddajemy nasze troski Jemu i ufamy, że Jego plan jest doskonały. Jeśli spojrzymy wstecz, zobaczymy, że na każdym etapie naszego życia był pewien cel, nawet w trudnościach. Często to, co uniemożliwia nam pełen odpoczynek, to lęk przed jutrem. Myślimy o wyzwaniach, które nadejdą, o niepewnościach przyszłości i problemach, które jeszcze nie mają rozwiązania. Ale Bóg zaprasza nas, abyśmy powierzyli Mu wszystkie nasze troski, bo On się o nas troszczy. Odpoczynek, który nam oferuje, nie jest tylko fizyczny, ale także duchowy i emocjonalny. Kiedy powierzamy Mu nasze lęki i niepewności, odnajdujemy pokój, którego tak bardzo pragniemy. Tak jak lud Izraela musiał zaufać, że Bóg zaopatrzy ich we wszystko, tak i my musimy odpoczywać w pewności, że On już wszystko przygotował. Dziś, zanim pójdziesz spać, poświęć chwilę, aby uznać obecność Boga. Pomyśl o wszystkich chwilach, gdy już cię ocalił, o wszystkich drzwiach, które otworzył, i o każdej sytuacji, którą przemienił. Nie musisz dźwigać ciężaru sam. Bóg już się wszystkim zajmuje i nadal będzie prowadził twoje życie z miłością i wiernością. To, co teraz wydaje się niejasne, może w przyszłości stać się świadectwem wiary. Dlatego oddaj Mu swoje troski i pozwól sobie odpocząć, wiedząc, że On jest w pełni kontroluje każdą sytuację. Pomódlmy się. Panie, dziękuję Ci za kolejny dzień życia. Wiem, że nie zawsze potrafię dostrzec Twoje działanie, ale wierzę, że jesteś przy mnie w każdej chwili. Powierzam Ci wszystkie moje troski, lęki i niepewności. Niech ta noc będzie pełna pokoju, a moje serce spocznie w pewności, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Naucz mnie bardziej Ci ufać, odpoczywać w Twojej miłości i przeżywać każdy dzień z wiarą. Amen. Niech ta noc przyniesie Ci prawdziwy odpoczynek. Niech Twój umysł i serce odnajdą pokój w pewności, że Bóg już troszczy się o jutro. Zaufaj Mu, odpocznij i wiedz, że nowy dzień przyniesie nowe możliwości i błogosławieństwa. Pozwól sobie odpocząć w spokoju, który tylko Bóg może zapewnić. Jutro będziemy mieli kolejną wiadomość, aby umocnić Twoją wiarę. Zasubskrybuj i podziel się tym słowem z tymi, którzy go potrzebują.